Siemanko, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj vlog. Był ostatnio film z wymiany oleju w 3512 i teraz w 30. Nie nagrałem, jak wylatywał, bo no myślałem, że włączyłem kamerę, tu wyszło, że jak przyszłem wyłączyć, to nic się nie nagrywało. A to teraz będzie taki krótszy, bo filtra nie wymieniamy, bo był podczas remontu wyjęty, bo był taki już cały jakiś taki dziwny. No, a tu wam pokażę, bo tutaj obrotomierz nie działał. Ten, nie wiem, kupiliśmy drugi. Pokażę wam jaki. Taki jak taki. I wyszło, że bo nie pokazywała się motogodzina ani nic, a wyjąłem linkę i tamtym też coś nie chciało, bo linka się nie kręciła. Linkę pociągnąłem tak trochę ten i zaczęła się linka kręcić. Sprawdziłem starym i stary się zaczął kręcić, to zostawiamy stary. Nie będziemy się molić z jakimś tym, bo tamten też tu nie pasował w dziurę. No tu jest zaraz jeszcze jak ten skapie, to zobaczymy się przy wlewaniu oleju. No tak możecie zobaczyć teraz trochę 30 po remoncie. Tak, może ktoś napisze w komentarzu, że po remoncie cieknie przy silniku. Remont silnika był robiony w 2018. Ma prawo cieknąć, bo to Ursus. Też nie wiem, cały uszczelniany. No to zaraz się widzimy, jak tu skapie, jak zakręcę i jak zacznę wlewać olej. No to do później. Jestem już z powrotem. Tutaj sprawdzimy stan oleju w pompie wtryskowej. Emil jest, kurde, te drzwi mnie wkurzają. Cały czas się ruszają. To mnie wkurza. Dobra. Trzeba przetrzeć. Ale poczekajcie, bo muszę drzwi tu coś zablokować. Dobra. Ja sobie teraz tak przetrząsło, ale statyw sobie rozstawiłem, żeby tu mi dobra, może tak będziecie coś widzieć. Bo ci tak i tak muszę wziąć szmatkę i wyjąć to. I sprawdzimy. Jak będzie mało, to dolejemy kapkę. Dolejemy kapeczkę. Po prostu nie jest, to się nie staje, bo tu jest właśnie, że ktoś powie, że on jest trochę przechylony do przodu, no to do silnika też wlejemy 5 litrów.
A ile wchodzi do silnika? Dobra, jak to doleję, to się zobaczymy. Cześć, teraz wlewamy olej do silnika. Mam nadzieję, że się kamera nie ruszy. Dobra, tutaj bierzemy Turdus, nie Superol, przepraszam. Na Superolu to ona jeździła, kurde. Ale teraz już od 2018 jeździ na Turdusie. Turdus to takie... Kiedyś to był tylko Superol i Hipol i każdy to, że dobre było. A teraz to mówią ludzie, że szczególnie na przykład ci mechanicy. Hipol do skrzyni to taki dziadowy. To dziadowy. A teraz jeszcze Superol do silnika też dziadowy, choć jak tam są jacyś starsi panowie, co mają ciągnik już tyle lat, jeździ całe życie na Superolu, nie robią remontu silnika, no to po co? To im takie coś nawet jest niepotrzebne. Że jak ktoś zauważy, że tak lejkiem ruszam, to trochę mi lejek z nosi się wylewa. A i przepraszam za to, że tak pociągam trochę nosem, ale mam katar. Zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrypcję. Lecimy po 250 subskrypcji. Kurde, trochę się to będzie wlewać, te 5 litrów. Właśnie, a napiszcie w komentarzu, ile wchodzi tak dokładnie do silnika do 30, ile się powinno lać. Znaczy no, wejść to może dużo więcej, ale ile? 5 czy 5 litrów, czy 5,5 litra? Bo ja słyszałem, że wchodzi 5, 5,5, każdy mówi inaczej. No to napiszcie. A jak wam tam w pompie wtryskowej, to nie trzeba było dolewać, bo było... No jak doleję, to nie trzeba było dolewać. Jak wleję olej, to odpalimy. I przy okazji zobaczymy, czy ten obrotomierz działa, czy znowu coś mi się tam nie pasuje. Mam nadzieję, że się Wam vlogi podobają. Film z wymiany oleju w Fergusonie nie był vlogiem, no bo tam, nie wiem, tam nie chciałem się tak ten, pod muzykę dałem muzykę. Mam nadzieję, że spodobała Wam się muzyka. Nie wiem, co wy widzicie tutaj. Nie no, widzicie raczej to, co chyba tam.
No to zobaczycie, jak odpali 30, zamkniemy maskę, bo teraz jest otwarta. I ten jeszcze z tym licznikiem się pobawimy. Jakby ktoś się pytał, z którego roku 30, bo może ktoś jest nowym widzem, to 1975 rok produkcji. U nas od 2007 jest. Jesteśmy jej trzecim właścicielem. 3512 jesteśmy drugim, a 60 jesteśmy pierwszym. No i no, tam w oprowadzeniu po gospodarstwie wszystko jest tam. Mam nadzieję, że tamten pierwszy vlog się wam spodobał. Kurde, jak to jeszcze tego jest. Kurde, jeszcze 2,5 litra około. No trochę więcej. Chcielibyście może Q&A, bo mam na 1000 subskrypcji. Mam w planie zrobić Q&A, ale to oczywiście to w tym roku pewnie nie wbije. No chyba że zaczniecie te suby wbijać jak szaleni. Jak wbiję 1000, to będzie na pewno Q&A. Nie wiem tam, czy będzie wcześniej jakiś. Może będzie. Bo chęci mam do nagrania tak. A 214 subskrypcji to nie wiem, czy dużo by było jakichś tam pytań. Może w wakacje. W filmie ze żniw. A i ze żniw będą pewnie dwa filmy tylko, bo mamy 5,5 hektara, na 3 hektarach. Mamy jedno pole 3 hektarowe, jest tam zasiane żyto hybrydowe. Mamy jeszcze drugie 1,5 hektara, tam jest pszenżyto. I jeszcze tu mamy hektar, tam ileś za to stodołą i tam jest łubin. Ale łubin chyba też będziemy kosić, zobaczymy, co z niego wyjdzie, jak będzie taki nie nadawał się do koszenia, to się go zatalerzuje albo zaora, a jak będzie dobry, to skosimy. A ja tutaj to nagranie już mam minut. O kurde, to 5 minut, no to ten film nie będzie wcale krótki. Nie, mogę sobie z wami pogadać. Live'y, jakby ktoś pytał o live'a. Live'y były. Tam co jakiś czas robiłem live'a, a tym mało osób, jakieś sami znajomi moi byli. A i zapraszam na kanał kanał Agro Dębczyna, to mój kolega. Jak ja zaczynałem nagrywać, to on miał tam 28 subskrypcji, ja go przegoniłem, bo on ma na razie 62, ja mam już 200. Ale wpadnijcie do niego, zostawcie mu łapki w górę, komentarze, subskrypcję też. Teraz będzie karta do jego kanału. Ja znowu mi coś nie wyjdzie z tą kartą i nie będzie. Dobra, to ja tutaj doleję i się zaraz zobaczymy przy odpalaniu sprzętu. No to dobra. Luzik jest, kluczyk. Tak, tu linka nie jest jeszcze podpięta.
To odpalimy sprzęta i zobaczymy, bo oleju jest tyle, ile powinno. Dobra. A niczemu się nie świeci tutaj światło teraz na tym liczniku, bo nie ma tam. Dobra, palimy. Gazu i palimy. Dobra. Zaraz się zobaczymy, jak naprawię zegar. No i kurde, liczy obrotomierz działa. Dobra, nie będziemy katować, niech sobie troszkę pochodzi na takich wolniejszych obrotach. Może słabo mnie słychać, ale to trzydziecha tak. Niech sobie trochę pochodzi na tym oleju. Jak podobał się film? Mam nadzieję, że tak. No w sumie zaraz będziemy kończyć, to zostawcie tą subskrypcję, łapkę, bo to daje mi bardzo dużą motywację. Jak pod tym filmem zostanie dużo łapek, subskrypcji, to się będę pojawiać dwa filmy w tygodniu. Na razie się pojawia jeden w sobotę, może jeszcze będzie w środę. Czekajcie, licznik działa? Działa. No to żegnajcie, drodzy widzowie. Żegnajcie, drodzy widzowie. Do zobaczenia w następnym odcinku.